Cześć Wam, Tomek Longboardy.pl, największy sklep longboardowy w Polsce. Zaprezentujemy Wam dzisiaj dechę od Surf Logic. Jest to Surf Logic Lines Pintail. Jak widzicie, decha z taką kozacką grafą od dołu. Długość tej deski to 106,7 cm, szerokość 24 cm, a wheelbase 176 cm. Standardowo producent wyposaża te traki w takie 180 Verse Kingpin, naprawdę fajne, płynnie jeżdżące traki oraz koła Surf Logic, które idealnie pasują właśnie do całej grafy. Turkus, taki pomarańcz oraz żółć, dokładnie tak jak na dole deski. Konstrukcja tej deski to 7 warstw klonu kanadyjskiego z taką wstawką właśnie niebieską, jak tutaj Wam Adam pokazuje. Od góry decha posiada lekki concave, niezbyt duży, także idealnie, płynnie można sobie tą deską po asfalcie jeździć z takim tutaj właśnie logiem Surf Logic. Dodatkowo decha posiada bardzo miły, przyjemny flex oraz widzicie, jak fajnie to wszystko pracuje pod nogami, fajnie skręca oraz dosyć dobrze po prostu oddaje flex do góry, jak podczas wychodzenia, czy też podczas naprawdę takiego pompowania. Jeżeli szukacie deski miejskiej do pompowania, do cruisingu oraz do wożenia się po prostu długimi, płynnymi, fajnymi skrętami, Surf Logic jest to jedna z lepszych propozycji, jaką dostaniecie na rynku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiemy na wszystkie wasze maile, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.